Zastanawiałem się nad tym, czy czasem nie zrobić maratonu świątecznego właśnie z tą serią, także jeśli chcecie, żeby coś takiego się pojawiło, zostawcie bardzo dużo polubień i przy okazji piszcie ludzi, których mógłbym zaprosić do tej serii, których chcielibyście zobaczyć w tych odcinkach. Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Defa, dzisiaj widzimy się w kolejnym materiale z Wzmocnij swój klub po prostu. Dzisiaj moim przeciwnikiem jest Kamyk, siemanko.
Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie.
Nie ma sprawy, po raz drugi dzisiaj będzie wzmocniony Real Madryt i po raz drugi będzie wzmocniony Manchester United. Z tego względu, że po prostu United, ja jestem fanem United, Kamyk jest fanem Real Madryt, zobaczymy, jaki on ma pomysł na właśnie Real Madryt, na wzmocnienie Real Madryt. Ostatnio, znaczy Lachu stwierdził, że wzmocni chyba obronę, nie, wzmocnił bramkę, bramkarza i napastnika, tak, wzmocnił bramkarza i napastnika, zobaczymy, jak Kamyk wzmocni swój Real Madryt.
Bramkarza i napastnika. Tak, dokładnie. Tak jest. No to ja postanowiłem, że też wzmocnię te dwie. Widać jako fani Realu, no widzimy, gdzie jest, no może nie problem, bo nie mówię, że Benzema czy Keylor Navas to problem, ale też wybrałem te dwie pozycje. Ale nie wybrałem na pewno tych samych zawodników. Jeżeli chodzi o napad, ściągamy Benzemę i zamiast niego Polak, Rodak, Robert Lewandowski ląduje w składzie.
Uuu, to ciekawie.
Pomyślałem, że stać mnie, stać mnie. sto milionów na Transfermarkt, osiemdziesiąt milionów na Lewandowskiego można było wydać. No i tak jak mówię, i myślę, że w aktualnej formie jest to najlepszy napastnik na świecie. W aktualnej formie, nie mówię, że nie, ogólnie, tylko w aktualnej formie. No Suarez nawet nie jest na takim poziomie, jak teraz jest Robert Lewandowski. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, czy nie, ale, ale tak moim zdaniem jest. No i też ściągnąłem Keylora Navasa i za niego dwadzieścia milionów równo na Donnarummę. No, dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik, wyszło mi równo sto milionów i myślę, że
O. Równiutka, równiutka Sobaniec, no ładnie.
dokładnie. I Donnarumma, no wiadomo, młody, perspektywiczny zawodnik, a już broni no, naprawdę fenomenalnie w Milanie. Oczywiście zdarzają mu się wpadki, takie jak ostatnio na przykład mu się zdarzyły, ale myślę, że i tak, i tak takie dwa wzmocnienia, to byłyby wzmocnienia. Jeżeli na długo Donnarumma no, po prostu broniłby bramki Realu Madryt, to doświadczenia by nabrał tyle, że, że w wieku dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch lat mógłby zostać najlepszym bramkarzem na świecie.
W moim przypadku mała zmiana w porównaniu do tego, co było ostatnio, czyli to, co grałem po prostu tym składem, co grałem z Lachem. Dzisiaj formacja jest dokładnie taka sama, tylko że napastnikiem, znaczy tylko, że defensywny pomocnik się zmienia. Postanowiłem uwolnić Krychowiaka z ławki rezerwowych w właśnie P S G. Stwierdziłem, że spróbujemy, jak on będzie grał w moim składzie. I do tego standardowo Aubameyang, bo ostatnio po prostu zrobił taką robotę na ataku, że stwierdziłem, że po prostu ten zawodnik w moim składzie musi być. Formacja, jak widzicie, jest to cztery cztery dwa, wariant diament, ten szeroki taki na skrzydłowych. Na ataku mamy Obamę oraz Ibrahimowicza, później Pogba, Martial, Mkhitaryan, Krychowiak jako defensywny pomocnik, obrona bez zmian, bramkarz standardowy, czyli De Gea. Możemy zaczynać, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało dzisiaj, bo ostatnio, no nie ukrywam, że Real Madryt, no troszkę poległ.
Dostał, dostał, dostał. Ten właśnie Aubameyang.
Dost.
Zobaczymy, jak niego powstrzymamy. Ramos i Pepe mój.
Zobaczymy, jak Donnarumma będzie bronił jego strzały. O ile jakieś będą, bo, bo w sumie gwarancji nie ma.
Dokładnie. Dokładnie. Oby jak najmniej.
I przy okazji chciałem bardzo mocno podziękować za osiem tysięcy polubień, ponad, bo było chyba osiem tysięcy trzysta w tym momencie jest. I powiem wam, że aktywność wasza pod tym, pod tym filmem była po prostu genialna. Dobra, zaczynamy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce, bo na boisku no oba zespoły wyglądają bardzo groźnie. Zobaczymy, jak Kryjowiak będzie grał.
Tak jest.
Matuidi ostatnio grał zajebiście.
Ulala. Lewy jeszcze dziewięć dwa podwyższony, Donnarumma osiem trzy. Uła.
Uuu, forma jest. U mnie Bailly oraz Valencia do przodu.
Wszyscy forma, forma w górę.
W ogóle to ostatnio poszła propozycja, że e, moglibyśmy robić coś takiego, że ten, znaczy ja mógłbym robić w tej serii, coś takiego, że po prostu można sprzedać powiedzmy jednego zawodnika e, za cenę z Transfermarkt.
U. Mhm.
Wydaje mi się, że to byłoby całkiem spoko, tylko tylko, tylko że e, wydaje mi się, że sto procent ceny byłoby bez sensu, tylko na przykład pięćdziesiąt procent powiedzmy, nie?
Całkiem spoko opcja. Jak D H A to wybroni.
Że powiedzmy Benzema jest wyceniony na czterdzieści milionów i dostajesz dwadzieścia milionów z tego transferu.
No, no.
To wydaje mi się, że może być całkiem spoko, także możecie się wypowiedzieć na ten temat, czy coś takiego by wam pasowało w tej serii. Ale
Robert, aj!
ja kurde, to nie Robert.
Właśnie to. A to, to nie był James.
James, James, no.
A to niepotrzebnie to nogą strzelałem.
Rodriguez.
Okej.
O!
No właśnie, wiesz, cały czas tutaj miałem. No i gol.
Pogba! Ale to zrobił!
Tak jest.
Kurde, i znowu Obama stał, stary, no.
No pierwszy strzał chyba.
To, to też mi się wydaje, że pierwszy strzał, no.
No ale trudno, tak, tak przypuszczałem zazwyczaj. Ale nie, wiem, powiem ci, że on by mi nie uciekł, gdyby nie wiem dlaczego w ogóle Carvajalem wiedziałem, że to tam pójdzie piłka. Normalnie sobie na Carvajala zmieniłem i, i żeby on tam biegł do niego, a on się zatrzymał. To jest, to jest troszeczkę słabe. Mm, mm, mm.
Ibra! Ale Obama!
Ojejku.
Siedzi dwa zero.
Eee.
Pogba, druga bramka.
No trudno.
Kurde, ale dwa strzały, to czy trzy strzały, bo teraz już w sumie dobitka była, nie?
<laughs> Dobitka, no. Nie, no tutaj y, Marcelo chyba, nie wiem, czy to Marcelo wbijał tam przed Ibry, co w ogóle się zachował jak drewno, ale nie narzekam.
No.
Bywa i tak.
Jeszcze, jeszcze idzie odrobić.
No pewnie, że tak. Lewy jakby miał te cztery gwiazdki, kurde, to by inny człowiek był.
No, byłby kozak. O, patrz! Obama.
No i trzy.
Nie! <laughs> trzy zero, stary, ale Obama jest tak O P, że to jest masakra, nie?
Ajajaj. Ale nie wiem w ogóle dlaczego, patrz, też biegnę sprintem, a Ramos jeszcze się obrócił.
Patrz, ty, ty mnie trzymałeś, stary, go sobie po prostu przegonił, tak o.
Nie. Nie wiem, nie wiem.
Bez problemu. Masakra, on jest tak O P.
Śmieszne to jest trochę. Koniec, koniec, koniec.
Koniec pierwszej połowy.
Tak jest.
Cztery strzały, trzy bramki.
Trzy, trzy, jedna dobitka. No czyli trzy akcje.
<laughs> Trzy akcje, dokładnie, no, <laughs> jaka masakra w ogóle.
<laughs> Trzy akcje, trzy bramki. No stu procent, stuprocentowa skuteczność.
Dokładnie. Każda akcja, która była pod bramką, kończyła się golem.
No także ściągnięcie Donnarummy się przydało. Uuu.
O, pobronił. Jaki ma overall w ogóle teraz?
osiemdziesiąt dwa chyba.
Aha.
Ibra. Ja nie wierzę, stary, wszystko wpada, cześć to.
Ja już, ja już się pogodziłem, że tak będzie w tym meczu, więc luz, nie?
<laughs> Stary, wszystko co leci w bramkę to jest gol. Jakim cudem, to tak po prostu strzeliłem, bo myślę, a może się uda. I zobacz, to...
No i to, i to ładny, no ładny strzał, no nam ciężko Donnarummie było coś, cokolwiek tutaj zrobić. Ja pierdzielę.
Gdyby, gdyby nie to, stary, że, że, że autobus był kuloodporny, to mogłoby ich nie być.
No dokładnie, no ale no, no, widać, my, myśli ktoś o tym zabezpieczeniach, na szczęście.
No, na szczęście właśnie.
No wiesz, ile to znaleźć jakiegoś debila z pistoletem gdzieś, nie? Już myślałem, że wpadnie, nie?
Jest!
Byłem pewny, ja już to widziałem w bramce, nie?
Też myślałem. <laughs>
Bo to leciało w bramkę, to...
No, też myślałem, że to puści.
Ale teraz ładnie wyciągnął Donnarumma, no nie powiem, że nie. Aha. No i myślałem, że w bramce, nie?
Ja!
No przecież dlaczego nie wpadło?
Ja, ja też. W ogóle ja tak musiałem oddać strzał, bo już widziałem, jak Ramos mnie dogania, to by pewnie było po piłce zaraz.
Też nie podoba mi się czasem w tych formacjach, no w tych ustawieniach super ofensywnych, że, że oni tak, jest taka jedna formacja z przodu i nikogo w środku w ogóle nie ma do rozegrania piły. Tu, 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 tu.
Okej.
O. Jeszcze, jeszcze trzy razy pod twoje domu.
Okay.
Jeszcze z pięć.
Masakra. Ale stary, naprawdę, bo to jest... Zobacz, patrz, wszystko, wszystko leci.
No znowu, no, no ale to wiesz, nie przyjmował jakiś lamus, tylko lewy, nie? <laughs>
<laughs>
Może odłożę pada, będzie ci ciężej grać.
No, cześć, faul. Nie, nie.
Nie, park, park. No widać moje wzmocnienie Realu z chujem. <laughs> Złe. Nie, no tutaj spoko, spoko.
Chociaż w sumie mówię, bo dziwne, dziwne, mówię, ten mecz był troszkę dziwny z tego względu, że po prostu wszystkie piłki, które były takie, wiesz, po prostu odskakujące czy coś, spadały pod nogi.
Stykowe. No ale tak się zdarza.
To było, to było takie, to było takie, kurde, strasznie, strasznie dziwne.
<laughs> Totalna dominacja. W drugiej połowie nie oddałem celnego strzału, ale nie w ogóle strzału, więc tak.
Ale dziwne. Zobaczymy na ocenę zespołu.
A, a swoją drogą w pierwszej połowie grałem na stylu defensywnym, a w drugiej połowie super ofensywnym, więc pomógł mi?
A nie było... Wiesz co? Na w sumie nie widziałem różnicy pomiędzy tym, co grałeś wcześniej, a pomiędzy tym, co grałeś teraz. Jak super ofensywny, to nie powinien grać wyżej, nie?
No.
A nie było czegoś takiego widać.
No właśnie, ja nie grałem. No nie, no trudno.
Zawodnikiem meczu stał Pogba, e, później Aubameyang, Ibrahimowicz. No ładnie, fajne, fajne oceny poszły. Kurde, ale masakra. Strasznie dziwny mecz.
Ale lewe, lewego w ogóle nie widziałem na boisku, także dwie zmiany, które nic nie...
Wydaje mi się, że jakbyśmy zagrali jeszcze jeden taki sam, to wyglądałby całkowicie inaczej. Nie byłoby do dominacji, tylko po prostu...
No możliwe, żeby tak było, ale, ale na szczęście na swój kanał nagrany masz dobry, <laughs> więc... Spoko.
O to chodzi. Także moi drodzy, jak coś, link do kanału Kamyka macie podany w opisie. Dzięki jeszcze raz za to, że wziąłeś udział.
Dzięki za wpierdziel.
Twoje, twoje wzmocnienia okazały się tak samo dobre jak wzmocnienia Lacha.
No, bardzo dobre.
Bardzo dobre. No lewy troszkę niewidoczny, Donnarumma. No troszkę pobronił, ale no Na pierwsze trzy strzały wszystkie, wszystkie w bramkę praktycznie poszły, okazały się golem.
No tak, no trudno, no, następnym razem myślę, będzie lepiej.
No, także
Doświadczenie nałapią chłopaki.
następnym... No, musi, musisz potrenować, wiesz. Także dzięki za oglądanie, jak coś zapraszam do łapkowania tego filmu. Napiszcie przy okazji w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym materiale. Na pewno wezmę to pod uwagę. I jeszcze w sumie poszła taka informacja e, na temat, to chyba już o tym mówiłem, nie? Na temat tych wzmocnień, nie? Że możemy sprzedać zawodników.
Tak, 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 mówiłeś w trakcie meczu.
Tak, to już mówiłem. Dobra, także jeszcze wypowiedzcie się na ten temat, czy mamy zawodników sprzedawać powiedzmy za pięćdziesiąt procent ich ceny, czy jednak olać ten temat i jedynie mamy sto milionów do wydania i tyle. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa, cześć, yo!
Cześć.